Pokażę wam skiny rzadkie, bardzo rzadkie, epickie, mityczne i legendarne, które warto kupić. Będzie 5 rzadkich, 5 bardzo rzadkich, 5 epickich, 5 mitycznych i 5 legendarnych. Moim zdaniem, bo mi się nie podobają wszystkie skiny. Tak. Rzadkich. Dla mnie poleca kupić Goblin Karla. Nie są taki średni w grze też, ale ładny. I on jest na piątym miejscu. Później wylądowuje ten Larry i Lori kontrolerzy. On jest bardzo mega ładny. Ja bym go mega chciał. Znaczy mam go i bardzo się cieszę z tego zakupu. Już top 3 otwiera niesamowita Charlie. Przecież to jest fan Spidermana. No to jak tego nie kupić? Top 2 wybrałem. Wiem, że dużo osób się z tym nie zgodzi, ale ciemny Chester. Tak, Chester, ten skin, to jest taki ładny. Wiem, że to dziwne, ale dla mnie tak. I pierwsze miejsce zajmuje Westernowy Kit. Ten Pirat Kit. Pokażę wam, że bo skina, który mi się najbardziej podoba, go będę pokazywać. Jest taki ładniejszy, znaczy nie ma jakichś mega fajnych ataków, ale jest mega ładny, no. Sorry. Wiem, że większość osób się z tym nie zgodzi, ale to można tak. No dobra. Teraz przechodzimy do bardzo rzadkich. Tutaj było mi trudno wybrać, bo wszystkie skiny są ładne. Znaczy nie wszystkie, ale wiecie. Piąte miejsce otworzył akurat tutaj Squeak. Niedużo osób go ma, bo on był halloweenowy, ale był tak bardzo ładny. Mega fajne ma ataki. W ogóle. Top 4 świąteczny Spike. To jest taki ładny skin, widzowie. Top 3 kolej. Top 3 otwiera Halloweenowy Leon. Przecież to jest... Te dwa skiny duchy są takie ładne. Ja nie mogę. Później mamy Burgera Low. Tak. Top 2 to jest Burger Low. Ma bardzo fajne ataki. Jest mega ładny. A to moim zdaniem Mroczny Klaus Sam to najlepszy skin. O tak. Teraz arena treningowa i pokażę wam, dlaczego ja tak sądzę. Ma też fajną rzecz ustawioną. Nie wiem, czy większość o tym pewnie wie, ale ten.
Atakuje. Jak ma ulta włączonego, to wtedy atakuje tak ciemnym. A jak nie, to atakuje takimi pięściami. Dla mnie to się tak opyla go kupować, przecież on jest taki fajny. Ale to moim zdaniem. Boom! Się ma fajną emotkę, szkoda, że się nie rusza jedynie. Okej, teraz przejdziemy sobie do skinów epickich. Tak, dobrze słyszycie. Skinów epickich. I wybrałem tak. Na piąte miejsce wybrałem, ja go niestety nie wiem, ale Doktor Edgar. On jest taki ładny. Moim zdaniem oczywiście. No bo ma ładne ataki też. Mega jest spoko. Top 4 to Mroczny Anioł Colt. Przecież to jest taka sigma. No wiem, że może nie za bardzo, ale to jest takie ładne. I top 3 otworzył tu El Tigro. Może nie jest dla każdego ładny, ale on jest dla mnie mega ładnym skin. Top 2 to Mroczny Lord Spike. Nie mogło go tu zabraknąć. To jest Sigma. I tak. I jeden to pierwszy numer 1, Kamienny Trollu. Mi się udało go zdobyć. Wszyscy, którzy będą go mieli, fajnie. Ci, co go nie mają, wierzę, że uda wam się go zdobyć. Pokażę wam jego ataki, przecież to jest takie fajne. Takie ptaszkami strzela. A jego ult to, że jakby taki straszny las, można powiedzieć. Szkoda, że nie ma, że skinów, które mają jakoś to zrobione, to nie ma też ten, że na przykład tutaj by był ten taki las, to by spoko było. Ale szkoda, że go się nie da normalnie kupić, bo bym go dawno kupił, ale spoko. Teraz przejdziemy do mitycznych skinów. Nie mam żadnego. Ich jest mega mało. Więc top 5 otworzył Megalodon Meg. To jest taki fajny skin. No, drogi, ale no, Meg ma... To jest chyba najlepszy skin. Top 4, moim zdaniem, to jest... Nie, tak, Zeus Brock. Pomyliłem się. Sorry, widzowie. Zeus Brock. On jest taki ładny, widzowie. Ja nie mogę w tego wierzyć. Top 3 otwiera Konfersier. Sorry, ale <laughs> Konfersier Byron. On jest taki, można powiedzieć, trochę halloweenowy. Bardzo ładny. Teraz top 2 otwiera Księżycowa Janet. To jest taki ładny skin.
Ale top 1 to Elo zgrywający. O, tak. On jest tak fajny, tak szczerze, jakbym go mógł, to bym kupił. Ale nie chcę. Patrzcie. Może jego atak jest dziwny, bo on takimi piastkami, ale tak robią w sumie bokserzy, nie? Ciekawe, w którego wylosuję. Oj, czyli na tego zużyję ulta. I on tak z tym polem leci. To jest takie fajne, jeszcze wam... No szkoda, że to z hiperem nie może. A może leci? Poczekajcie, weźmy, zobaczmy widzowie. Zobaczymy. Nie no, pewnie będzie bez leciał, ale okej. O, szkoda, że bez leci. Okej, i dawaj jeszcze raz. No dobra, widzowie. To by było. No. Znaczy nie. Jeju! Sorry widzowie, ja się mylę. Jeszcze legendarne. Legendarne. W legendarnych top 5 otwiera sportowiec Stu. Jak można go nie lubić? Jest mega ładny skin. I w ogóle. Top 4 kreskówkowy Spike. Wow. Ładny to jest skinek, mi się najbardziej nie podoba, ale niektóre osoby go lubią. Mecha Mortis. Top 3. Fajny jest, no. Opyla się. Top 2 otwiera Phoenix Kruk, jego nowa animacja. To jest taki sztos. I top 1 Mecha Edgar. Jak to zobaczycie, o, on się jakby takim ogniem, można powiedzieć. Jego atak jest spoks. Wiem, że dużo osób hejtuje Edgara, ale nie, on jest ładny. On, znaczy ładny jest. Znaczy fajny jest Edgar. Ładny jest do niego ten skin. Ej, mam takie, znaczy, muszę coś zobaczyć. Tu polecę i włączę sobie to. Na ile hitów mnie ten bot pokona? Na 3, no dobra. Tak. Zagramy sobie jedną rundeczkę. Dobra, właśnie już wygrałem i teraz otworzymy dwa star dropy. Bardzo rzadki. Poczekajmy, aż mrugnie. Bardzo rzadki. Poczekajmy, aż mrugnie. Bardzo rzadki. I bardzo rzadki. Ciekawe, jaki będzie drugi. Dobra, rzadki, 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 rzadki. I coś chciałem widzowie tylko powiedzieć, że to... No bo czekajcie.
Że ta tabela się pojawi jutro, bo ona się powinna pojawić już dzisiaj. Ale twórcy napisali po angielsku, że pojawi się jutro. Na 100% jutro, bo ja sobie przetłumaczyłem. No dobra, widzowie, z wami się żegnał Unosek. Cześć i czołem. Widzimy się jutro na dwóch albo jednym filmiku. Cześć.